Nie wszyscy chłopcy malują swoje mamy, prawda?
Yes!
Ty, ale bajer! O! Ja chcę jeszcze raz!
Nie, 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 nie!
Jeżeli go to ciągnie, jeżeli mu się to podoba, sprawia mu to radość, no to dlaczego nie?
Dlaczego siostra nie chce wystąpić?
Jest za stara.
Za stara, no ładnie.
Kiedy pierwszy raz usiadłem na motor, wiedziałem, że to jest moja pasja. Nie ma żadnych ograniczeń i po prostu jadę. Adrenalinę bardzo lubię. Lubię przejeżdżać różne przeszkody, bo to wtedy taki stres jest, ala że się może coś stać, ale i tak jednak mi się udaje i jest super po prostu. Umiesz na przykład rzucać kaczki kamieniami? Takie coś, że się kamienie...
Kaczkę trafić?
I wykonujecie rzut.
Smacznego.
To jest dobry plan.
3, 2, 1.
Pierwsze koty za płoty.
I ha, ha! Stój, Tronko. Nie, stój! Czy ja powiedziałam coś, że można?
A pani nie ma mówić.
Czyś ty się z choinki urwał?
I olbrzym został trafiony. Tutaj. W to miejsce.
No, teraz to to wygląda.
Po tym tygodniu będziemy mieli takie picki, że największe ze wszystkich.
Gdybyś miała te 7 życzeń, to które pierwsze chciałabyś zrealizować w tym momencie? Kochamy cię, kocie, oczywiście, a to jest drugi, mniejszy kotek.
Było bajkowo i karnawałowo. Jak dla mnie to 100-procentowy sukces.
Martynka i Mateusz to magiczne połączenie. Już nie mogę się doczekać ich kolejnego występu.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Ja na przykład na początku, żeby pokazać te emocje, mówiłam sobie w głowie, że nienawidzę Franka. Ale tak nie jest, spokojnie.
Nie boję się, nie boję się. No nie boję się, no.
Brawo.
Jurorzy, bójcie się nas.
Mam jeszcze jedną piłkę. I za chwilę tę piłkę przy pomocy magii na 3 z moich rąk przeniesiemy do rąk Wiktorii. 1, 2, 3. Wiktoria, jeżeli wszystko wyszło, moja piłka zniknie. Przysiadam.
Nie mam bladego pojęcia, skąd nagle miałam 3 piłeczki w jednej ręce. Myślę, jak to mogło być zrobione.
Słuchajcie, zanim ocenię, to chciałem powiedzieć tylko, zacznę od Tadeusza na momencik, że ja w twoim wieku.
Tapiasz się w tą kanapę, sobie myślisz, alright, ale nagle jest jeden, drugi, trzeci jeszcze tadzik na koniec. Najgorszy.
To już nie dam rady.
Desery. Kto to przygotował?
Dzień dobry, mam na imię Samanta Piątek. Dla Państwa zrobiłam desery. Jest bita śmietana, bezy ręcznie robione.
Ręcznie?
Ręcznie.